Próbuje się w ogniu na sławę, chwałę i cześć przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy, choć nie widzieliście, miłujecie Go. Wy w Niego teraz, choć nie widzicie, przecież wierzycie, a ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Uwierzyłeś, Tomasz, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mojego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj Ewangelię, która dotyka bardzo dużo tematów związanych z miłosierdziem, która pokazuje uczniów, którzy przyjmują ducha i otrzymują władzę odpuszczania grzechów. Ale mamy przede wszystkim uczniów, którzy spotykają się z miłosierdziem Bożym. Pan Jezus przychodzi mimo drzwi zamkniętych. Cały czas zapowiadał, że zmartwychwstanie. I tutaj od jakiegoś czasu okazuje się, że formacja, której doświadczali uczniowie, nic z niej nie zostało. Że ta formacja po prostu nie wypaliła. Można to nawet nazwać porażką Pana Jezusa. Uciekli spod krzyża, nie uwierzyli. A później, jak mówił, że zmartwychwstanie i zmartwychwstał i słyszą o tym, to nie wierzą. Nie wierzą, mają drzwi zamknięte, boją się, więc Jezus przychodzi mimo drzwi zamkniętych. Ci, którzy byli na miejscu, załóżmy, że uwierzyli, ale Tomasz nie był i też nie wierzy. Cały czas porażka formacji, którą otrzymali. Ale gdy popatrzymy w ten sposób na nasze życie, to zobaczcie, jak porażki formacji, którą mamy, porażka formacji małżeńskiej, porażka nauki religii w szkole, porażka kursów przedmałżeńskich wszelkich, rekolekcji, na których byliśmy. Tyle Pan Jezus nas uczy, uczy i uczy, a później się okazuje, że zamykamy drzwi. I tak sobie może myślimy, że te zamknięte drzwi to ja akurat może mam otwarte, powiemy, na Pana Jezusa. To nie jest tak, że bo jestem w kościele, to mam otwarte drzwi. Apostołowie są w wieczerniku, są w miejscu, gdzie było ustanowienie Eucharystii i mają drzwi zamknięte właśnie w tym miejscu. Obraz Jezusa Miłosiernego, który dzisiaj jakoś szczególnie podkreślamy, który jest połączony ze świętem Miłosierdzia, tu akurat jest ten obraz Właściwy, w sensie każdy jest właściwy, ale mamy obraz pierwszy wileński, późniejszy obraz łagiewnicki, lekko zmodyfikowany, ale w tym pierwotnym obrazie, który tutaj wisi w kościele, Jezus wchodzi do wieczernika mimo drzwi zamkniętych. On wszedł właśnie do wieczernika i za nim są drzwi zamknięte, za nim jest ciemność. Pokazując, że w tym jest miłosierdzie. Pomimo drzwi zamkniętych, pomimo drzwi zamkniętych do serca, drzwi zamkniętych Kościoła, w kościele jak jesteśmy i zamykamy drzwi innym, że nie mogą wejść. Jak księża zamykają drzwi, że ktoś nie może wejść, to Jezus wchodzi mimo drzwi zamkniętych. Zamykają drzwi przez lęk apostołowie. Zamykają, bo się boją, zamykają, bo nie wiedzą, co zrobić, jak zareagować, bo ich to przeraża. Jak zamykamy serce dla Jezusa, ale zamykamy też drzwi Kościoła dla ludzi. Jezus wchodzi mimo drzwi zamkniętych i mówi: pokój wam. To jest Pan Jezus miłosierny, który przekracza ograniczenia pomimo formacji, pomimo tego wszystkiego, co wiemy. Wielu z nas może powiedzieć: ja już to wszystko wiem, ja już to wszystko słyszałem. Ale czego brakuje? No brakuje tego, żeby być miłosiernym jak Jezus. Żeby mieć takie serce jak Jezus. Żeby się zgadzać na trud i w nim bardziej kochać. Tu jest ta porażka formacji, wobec której tyle się formuje księży, tyle się formuje w zakonach, tyle się formuje w różnych grupach, a później się okazuje, że nie potrafimy być dla siebie serdeczni. Nie potrafimy być dla siebie uśmiechnięci, mili wobec siebie nawzajem. Tu już jest trudność. I pierwszy Kościół to przeżywał i przeżywa to Kościół cały czas, gdzie trzeba wrócić w tej formacji do jednego przykazania. Miłuj Boga i miłuj człowieka. I to Jezus pokazuje w obliczu wymyślanych różnych innych Bożych przykazań, wymyślanych co do ilości, być może ich nie mamy tyle, co Żydzi w tamtym czasie, 600 parę, ale jest tego tak dużo, że trzeba sprowadzić do jednego. Po prostu kochaj swojego męża, po prostu kochaj swoją żonę. Po prostu, dzieciaki, bądźcie miłe dla rodziców.
Tyle, zróbcie tyle. Bądźcie miłe dla rodziców albo dla rodzeństwa. Boże miłosierdzie jest tym, co Pan Bóg daje, wchodząc do naszego serca, pomimo tego, że zamykamy nasze serce na siebie nawzajem. Zamykamy dla naszych rodzin, dla naszych wspólnot, zamykamy po prostu. Gdzieś to serce mamy pozamykane. Jezus wchodzi i nam dzisiaj mówi: pokój wam. Mówi to tobie, mówi to mi. Pokój ci daję wobec tego, co przeżywasz, wobec tych zamkniętych drzwi lęków, które się w tobie pojawiają. Pokój ci daję, czyli kochaj Boga, kochaj człowieka, kochaj bliźniego. To jest to przyjście Pana Jezusa w nasze ograniczenia i dzisiaj to świętujemy. Dzisiaj szczególnie Kościół, obraz Jezusa Miłosiernego, koronka do Bożego Miłosierdzia. Właśnie w ten sposób Jezus przychodzący do zamkniętego wieczernika, zamkniętego na cztery spusty przez apostołów, ograniczających Boże miłosierdzie. To my, ludzie Kościoła, my, będący na mszy świętej niedzielnej, na każdej po kolei godzinie, zamykamy serce, zamykamy miłosierdzie Boże. Ono ciebie nie może dotknąć, bo jesteś niedobry, niegrzeczny, bo nie byłeś u spowiedzi, bo nie byłeś w kościele i tak dalej. Jezus wchodzi mimo drzwi zamkniętych. To zrozumienie, że nie tylko nasze chcenie jest kluczowe, ono jest ważne, bo Jezus nie robi niczego na siłę, ale przekroczenie drzwi zamkniętych jeszcze nie jest na siłę. Po prostu wchodzi, staje, można go wyprosić. Ale wchodzi tam, gdzie nie do końca mu pozwalamy. I w rozumieniu Jezusa to nie jest na siłę. Wejście do apostołów pomimo drzwi zamkniętych nie jest pogwałceniem ich wolności. Tak robi Jezus w naszym życiu, że daje nam jakiś konkretny znak, daje nam jakieś konkretne rozumienie. I czasem to się dzieje tak trochę inwazyjnie, że coś zaczynamy rozumieć, ale w tym Bóg nie pogwałca naszej wolności, tylko w tej wolności jeszcze bardziej nam ją pokazuje. Tylko jakiś kierunek nowy. Zrozumienia, że zobacz, jednak możesz to zrobić. Możesz się uśmiechnąć. No nie mogę. Możesz. Spróbuj. A się okaże, że to jest możliwe.
I jeszcze w Ewangelii Tomasz Didymos, który nie był wtedy w wieczerniku. I Pan Jezus pokazuje tutaj wszystkim znowu apostołom na nowo miłosierdzie. To jest cały czas nauka miłosierdzia. Umycie nóg wcześniej jest nauką miłosierdzia przed krzyżem, a po krzyżu to jest tutaj nauka miłosierdzia. Wobec Tomasza nie czeka, żeby Tomasz powiedział: Panie, czy mogę włożyć ręce w Twoje rany? Nie czeka na to. Nie czeka na krok, tylko wchodzi mimo drzwi zamkniętych i podchodzi do Tomasza, od razu do niego. Mówi do niego, żeby nie było w Tomaszu czegoś takiego, że będzie miał minuty, godziny kolejne bez wiary, w jakimś rozdzieleniu od Boga. Bóg, który wychodzi jako pierwszy do nas, żeby obudzić naszą wiarę. Nie nasz trud, tylko Bóg jest w tym pierwszy. I pokazuje to apostołom, że Tomasza, niedowiarka, z którym się przekomarzali i przez cały tydzień niewiary i tłumaczenia, że jednak zmartwychwstał i tych zmagań, Jezus po prostu do Tomasza tak jak do pozostałych. Nie pogardza nim, nie robi z niego gorszego, nie udowadnia mu tego, tylko zaprasza go w swoje rany. Zaprasza go w zmartwychwstanie. Doświadczenie ran jest doświadczeniem zmartwychwstania. Ran uwielbionych, ale prawdziwych. To spojrzenie na rany Chrystusa jest spojrzeniem na Jego miłosierdzie. I tak na tym obrazie miłosierdzia Bożego widzimy rany Jezusa. W Jego ranach jest nasze miłosierdzie. Widzimy rany na stopach, na ręku, na boku. Wchodzącego, pokazującego rany. Gdybyśmy powiedzieli, to jest Pan Jezus wchodzący do wieczernika, ale mógłby być też tym, który przychodzi po raz drugi do wieczernika i pokazuje znowu ręce, pokazuje rany. Przez ukazanie swoich ran budzi nadzieję w apostołach, że to jest On, który był powieszony na krzyżu, prawdziwy Bóg, prawdziwy Jezus, który cierpiał, widzieli to z daleka, z bliska, ale widzieli to i teraz mogą zobaczyć uwielbionego Pana. I w naszym życiu my też mamy konkretne rany.
Mamy je. Mamy z wczoraj, mamy z przedwczoraj, mamy rany najważniejsze życia, które nam ktoś zadał. I w tych ranach możemy zobaczyć miłosierdzie Boże, że On się o nas troszczy, że On nas kocha. Nawet jeśli te rany zdruzgotały i połamały coś bardzo mocno, to jest w tym miłosierdzie Boże. Jeżeli są nieuzdrowione, jeżeli ich nie przeżywamy jako miejsca uzdrowienia, to potrzebujemy razem z Jezusem w te rany włożyć nasze palce, spojrzeć na nie razem z Jezusem, żeby zobaczyć, że On poniósł ten krzyż przed nami. On go niesie razem z nami w tym momencie, jeśli tego krzyża doświadczamy. I to prowadzenie Jezusa jest: nie bój się, pokój wam daję. Codziennie, żebyśmy to usłyszeli wobec tego, co przeżywamy. Zatrzymajmy się jakoś dzisiaj na tym. Dzisiaj szczególny dzień jest, że mówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Popatrzmy przez chwilę na obrazek Jezusa Miłosiernego. Nawet jeśli spojrzymy na ten łagiewnicki, tam to, co jest zmienione, to jest, że Jezus nie jest na posadzce wieczernika, tylko jest w chmurach. Jest w niebo wstępujący. Jest już w uwielbieniu. A to, co Jezus Faustynie powiedział, pokazał obraz miłosierdzia, to jest Jezus wchodzący do wieczernika. To jest ta różnica. Czy też ręka Pana Jezusa w oryginalnym obrazie jest ręką szczególnie pokazującą ranę w geście błogosławienia. Natomiast w tym łagiewnickim ręka jest w górze, jako ręka przez miłosierdzie, przez sąd, dając w górze jako błogosławiąca, ale też jako sędziego ręka, pokazująca miłosierdzie. Są troszeczkę inne akcenty w tych obrazach, ale to nie przeszkadza, żeby w jednym i w drugim patrzeć, jak Bóg jest dobry, jak Bóg jest miłosierny, że przychodzi. Przychodzi do nas niezależnie od tego, co przeżywamy. Czy przyszliśmy na Eucharystię razem z kimś, kogo kochamy, albo się akurat posprzeczaliśmy, albo czy przyszliśmy dzisiaj osobno, czy dzisiaj akurat mamy jakąś zadrę w sercu, czy przebaczenie. Jezus po prostu przychodzi i mówi: pokój wam. Mówi to do każdego z nas. Amen. Powstańmy i powierzymy i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego.